Nie. Pyk, nie.
Nie dałeś rady!
Dawaj!
Masowy skok na punkty pięć, nie gada się jak tutaj nazwa odcinka
Walka na
Cześć, jestem szpiegiem.
wlatuje.
Hmm, widzisz tego przystojniaka? Bo ja widzę, ale jeżeli ty chcesz go częściej widywać, to wciśnij przycisk subskrybuj, zostaw dzwoneczek, tutaj zaznacz i potwierdź. Do tego zostaw lajka pod filmem, a na koniec zalajkuj mojego fanpage'a, na którym jest jeszcze więcej moich gorących fotek. Zapraszam.
Spy?
Spie.
Tak.
Patrz Flothar, my robiliśmy tak.
Ale też nie teraz.
No, no to te też, też, też tak robiliśmy.
Ale my bardziej.
No wy to cały czas, tryhard, tryhard.
Nie, nieprawda.
Aha, to jest tryhard, dobra.
Tak, to jest tryhard.
Tryhard, powiedział największy tryhard świata.
Dobra, tam morda już, elo.
Dokładnie. No już kurwa
No poza mną może.
Elo, nie umiem grać w tę grę.
szczeka na nas.
<laughs>
<laughs>
No jak nie, przecież ładnie ci szło w tamtej rundzie.
No, no właśnie.
Przez... Nie bądź taki zły dla siebie. Dobrze grasz bardzo.
No dobrze ci szło.
No w sumie w pierwszej, pierwszej rundzie to kierowałeś nas.
No, przyznam ci, Hades, że byłeś dobry.
Ja też.
Chciałbym mieć w
Jak na
No byłeś super
swojej drużynie.
pierwszy raz, na przykład taki e, Kupson przyszedł pierwszy raz i kurwa cały czas był ostatni, a teraz ty zobacz, przyszedłeś i jesteś nie ostatni.
zawodnikiem. <laughs> No świetnie.
Ej, jak ja tą, ja tą piątkę bierę, mówię wam.
Aha.
Każdy bierze piątkę.
A tu będzie trudno zdobyć jakiekolwiek punkty,
Wszyscy lecą po piąteczkę.
No.
imo.
Tak.
O, tam też to był
No ja was...
O kurwa, mayday, pomocy!
cztery, nie trzy. <laughs> No nie, za nisko je.
No mi nie wy... No o ty!
Tonę.
<laughs> Jak sobie pod mapką
Nie!
Mój team to jest jakiś
wjechał.
Kurwa.
kurde troll team.
Ups!
Halo, mogę
Ej, bo ja jestem strasznie...
A to...
zmienić?
To nie jest niezła pomoc koleżeńska.
Coś,
Doceniam.
Ej, co ja mam tutaj zro...
coś wpa wpadłem, wpadłem.
Co ja tutaj mam zrobić? Halo?
Traf cokolwiek.
Co mam zrobić?
Kto mnie tak wyjebał ładnie?
Ale to nik nikogo nie... A nie, jest.
Spacja, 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 man, mano.
Spacja.
Spacja, mówiłem.
A, a co ty do wody lądujesz?
Ej, no wygrywamy.
Za to ile jest punktów?
No nie miałem co zrobić, byłem za wysoko.
Yy, na, odejmuję ci punkty.
Ej, kto jeszcze leci?
No ja, elo.
Ale,
No, najlepszy gracz.
Ten szybownik jebany.
ale wiesz, że ty teraz nie zdążysz, nie dolecisz nigdy.
Cicho bądź.
<laughs> Jak ładnie wleciał sobie.
Hogata, czemu nie strąciłeś?
No przez przypadek, chciałem przejechać
Ej,
No mówiłem ci, ale nie ląduj.
obok.
chłopaki, wydaje mi się, że tutaj trzeba jednak nisko w miarę.
Ta, tu trzeba zjechać.
No, a nie
Bo tu, bo za wysoko.
Tak, tutaj...
się.
Mhm.
A.
O, wszyscy od razu już.
A wiecie, że można zrobić takie coś na przykład? Nie wiem, czy słyszeliście.
Ale po co takie coś robić na przykład? Nie wiem, czy słyszałeś?
Co ty? To troluje znowu?
No na przykład zobacz, ty teraz będziesz przede mną, a, a się wyśmiewałeś ze mnie, elo.
Furmi?
Okej.
Gdzie Furmi jest?
Ty jak ty to zrobiłeś?
No nie mam pojęcia właśnie, gdzie jest Darek. A, widzę.
A, <laughs> okej, już widzę.
Mhm. Dobra, Darek troluje. <laughs> Kto weźmie Darek?
No, nowość, uhu.
Bo się zje... Bo się zjebałem na dach troszeczkę. I mi nie wyszło.
A, dwa punkciki.
Jedyneczka, jedyneczka.
Nie.
Można jak malinowy.
Uuu, a ładnie wyminąłeś.
No. O ty gnoju, Mateuszu!
Dobra, nawet ładnie. O kurde.
Ej! No czy ktoś od nas z drużyny <laughs> jeszcze tu doleci?
No dobra, zepchnął mnie.
E, wiesz co?
Tak, leci Furman dziewięć
Mam problem z tą mapą.
Furma nie doleci, nie
cztery, ale
Latający
doleci, nie doleci!
on nie doleci,
Holender.
<laughs>
nie doleci, nie doleci.
Strącę go spadochronem, ty, ty. O nie,
Ty, ale tak smyrnął go.
O.
Ej, Hades mnie zepchnął z czwórki, ale nie zdobył punktów przynajmniej,
o nie.
No wiem, widziałem.
więc... No ale ja
A
Hades zepchnął na
dostałem
to dobrze
piątce.
tylko jeden nadwyżej.
zrobiłem za to.
No, całkiem nieźle.
Panowie, Hades, y, Furmi, zdobywacie jakieś punkty?
No tak już, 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 patrz, tak, widzisz tą piąteczkę? Piła moja jest piąteczka.
Widzisz tego przystojniaka?
<laughs> Nie, nie widzę.
Mój jestem przystojniak.
Celuj w niego.
Ja widzę przystojniaka.
U was w drużynie też nie widzę. Ale u nas widzę nawet trzech.
Uuu.
O.
Uuu.
Dzięki.
Słodko.
Ja nawet czterech, jeśli cię jako dwóch policzymy. Hehe.
Nie rozumiem, skąd ta celna uwaga.
Też nie rozumiem skąd.
Dobre, dobre.
A, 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 a nie, tak chciałem go obrazić, po prostu nie mogę.
No, naturalnie.
Nie no, możesz, możesz. Ależ
Prawda to nie obraża.
Ej, kto jest, kto, kto leci teraz na lewo?
naturalnie.
Atakujesz tego typa, czy...
Nie.
Kurwa mać.
Atakujesz.
Dobra, ja...
Kurwa, zjebałem, przepraszam. Bo bałem się, że w niego
O
Dobra.
wpadnę.
kurwa!
Hades!
Elo! Tak jak...
Ej, Hades! Nie, nie, nie spadaj!
Dobra, jebaj.
Hades, nie spadaj, nie spadaj, nie
No co? Spadaj!
Nie kręć, nie kręć
No już,
spadaj!
kółkiem!
czas! Czas, no!
Siedź tam, siedź tam!
Jest!
Jest!
Dziękuję!
Jest!
LO!
Jak się utrzyma?
Nice!
Tak jak, tak jak powiedziałem, tak zrobiłem.
Ładne.
Błotnikiem
Ładnie.
Ej, ale to jest naprawdę, tam, tam nie jest tak łatwo wpaść na tę
wyhaczył, kurde.
No nie.
No nie jest.
piątkę.
W sumie zastanawiam się i nadal, jak to zrobić, jakąś taktykę.
No ja zrobiłem.
No, on spadł z góry.
No trzeba tak spaść, żeby cię zatrzymało.
No trzeba po prostu lecieć nisko i spać, no.
Dzięki.
<laughs>
Pokażę wam. Ja wam pokażę.
Dużo, dużo ci dodało.
To trzeba, ale nie spychajcie mnie.
Nie, ja lecę teraz po piątkę.
To wszyscy dawajcie na piątkę. Takiego naleśnika zrobimy.
A wy, wy i piąteczka, weźcie panowie.
Ziomek, to są jedyne punkty, które zdobyłeś w tej grze.
Ziomek, zdobyłem najtrudniejsze punkty, jakie były w tej grze.
I to jeszcze tak na farcie. Ej, ktoś jest teraz na piątce?
Ej, czy ty znowu jesteś na piątce?
Nie, to ja.
Tak szybko?
Teraz
Not, not
Bo ja to się zrespiłem, wiesz?
Ale...
Ej, strąćcie go, strąćcie go!
anymore.
Nie. Pyk, nie!
Nie dałeś rady!
Dawaj trzy!
<laughs>
Nie, nie
Łap grzyby, jak
Ale misja ratunkowa była, ja
dałem rady.
Nie!
pierdolę.
Ale ich zbejtowałem, zobacz.
Tak w ostatnim momencie ten spadochron dałem i
Ej, zero!
Ej, Hades, musisz umrzeć, żeby wszyscy mieli po zero.
schowałem.
Nie, dobrze, Hades, dobrze, dobrze.
Hades, troluj tak dla fanu.
Patrz! Patrz jaki cwaniak!
Na
Nie no, niech
Dzień
mnie trzech
leci, no.
dobry.
poszło. To piąteczka?
Dobrze, Hades.
Uuu, czwóreczka.
Hmm.
Ale to nie piątka.
Ale to, co się rzucili na Darka, to po prostu...
Widzisz, a taki byłeś dla siebie zły.
Ja, ja, jak nie wiem.
Ja widzę, że Mati nie trafił, mówię tak, zostałem mi ułamek sekundy, mówię, muszę kurwa jebnąć go.
Zaryzykuję.
No bo to, to, byłoby, to byłaby już hańba.
No tak.
Shame.
Ale i tak dziewięć punktów straty mamy, więc...
Shame.
Shame.
O
No dobra, to
Tesewera.
kurwa, ej, może jedź.
jest pierwsza runda, już nam wszystko jedno.
Ta, tutaj badamy teren po prostu.
Dokładnie.
W
Tak samo
Hmm.
poprzedniej mapie też, też, no dokładnie, dokładnie.
poprzednie też. Mhm.
Tak było. Nie kłamiem.
Okej.
Ja pierdolę, kto tam?
Widzę, że nikt na piąteczkę się nie wziął.
Flothar.
Okay. <laughs> Czy ty wlatujesz w niego?
Tak wyszło.
No to nieźle. Dzięki za trzy punkty zamiast dwóch.
Ej, strąćcie go jeszcze, bo szmaciarz tu się jeszcze widzę.
Pomocy, bo się gibię trochę. Drużyno moja!
Jasne, idę ci pomóc.
Drużyno moja!
No co mogę ci poradzić?
Nie uderzaj.
Ej, to się wszyscy wjebali.
Nie!
Na dobitkę.
Cała drużyna poszła.
No, no widziałem to.
Myślałem, że do piątki dolecę.
Co za przystojniak, o!
Zwycięzca jest jeden, zwycięzca to my.
Bo w końcu nie troluję! Uuu!
Będziemy z... Jak to, nie mam trzy punkty?
Masowy skok na punkty pięć.
Pięć.
Yy, nie gada się, kiedy się czyta mapki.
Kurwa mać.
Po raz kolejny to mówię.
To nie czytaj mapek, to nie będziemy gadać.
Widzisz tą piąteczkę na końcu?
Dokładnie.
Właśnie ją wbijam teraz.
Uuu. To zabrzmiało jak zakład.
Ej, bo mi już jest słabo przez to, że nic nie jadłem i tak słabo mi idzie.
Darek? To ty znowu odkremowkujesz?
A ja się spociłem.
Dobra, teraz wykrywamy, czy jesteście gotowi na to.
Dobra.
Teraz siedem. Aby kontrolka wciśnij trzy.
Ej, co się
Daj, Furman, po piątkę lecimy.
Flotarek, uważaj!
Furman po piątkę.
Tak jest, ale nie we dwóch, bo się nie uda.
Co się dzieje?
Nie da, damy rady w dwóch.
Czemu ja tak wolno lecę?
Oż kurwa.
No, kontrol trzymasz może dlatego. Adrian, chciałeś strollować nam grę.
Nie, chciałem was wyprzedzić.
Chciałeś nam stro
Chciałem was wyprzedzić.
Czekajcie, leci po piątkę.
strollować grę.
Nie, mayday, mayday, mayday.
Ej, lecę po piątkę.
Nie pyk.
W formie wyląduj jakkolwiek może, co?
Dobra, elo.
<laughs> Dobrze, to prawie piątka, Dariusz.
Nie rób tego, Adrian!
No byłem bardzo blisko. Za to też powinny się dawać jakieś punkty.
No oddają.
O kurde, no nie.
A.
Minusowa I Q i niski wzrost, to mano.
No to idealnie opisuje ciebie.
Za
Nie,
Dzięki!
zawsze byliśmy blisko, mano.
jest!
Nie.
Nie, na cztery ci zostawiło?
No tak.
Ale dziwne, ja też myślałem, że
I...
No.
jedynkę. Chyba że to się przód liczy bardziej.
Nie, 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 bo przód się liczy.
Mm, rozumiem.
Aha. A szkoda.
Liczy to się liczby uwzględnia.
Nie, nie zawsze przód się liczy. Liczy się tam, gdzie kierowca siedzi.
A, a siedziałeś kiedyś z tyłu i prowadziłeś auto?
Tak.
No właśnie.
On tak zawsze się steruje przecież samochodzikiem.
Stoję za autem, tak. Burago i steruję.
Mati.
O kurwa, źle mnie wykręciło tu!
To nie byłem ja. No Jezu, on...
No dostałem takiego ślizgacza!
Mano.
Ślizgona się mówi.
Ślizgona.
<laughs>
Nie dolecę teraz chyba.
On troluje grę.
<laughs> Nie no serio!
I dobrze, niech, niech nie dolatuje.
Masz zero punktów, Adrian!
Każdy będzie! <laughs> Bo to dopiero druga runda, no!
Niech nie dolatuje, powiem tak.
No, tak jak nie dolecieli, nie wiem kto.
Kosmici do Roosevelt. No nie no kurwa! Elo.
No floci.
Flocier jakbym cię popchnął?
Ajajaj.
Ej, to nie jest amfibia, czemu to nie jest amfibia?
Co?
O
O, nie
O, o, o!
nie! Co ja zrobiłem?
musisz.
Kolejny.
No wywal go! No czemu on dalej ma te cztery?
Nie, fuck! Ma mam jeden punkt.
Boże, co ja zrobiłem?
Co ma cztery? A ty wywaliłeś flotarka!
Flothar.
Tak, ja wywaliłem flotarka.
No.
A.
O, widzę, każdy po piąteczce zdobył, brawo chłopaki.
Brawo, brawo.
Dobrze, Adi, piątka.
<laughs> Zamknijcie się, proszę.
FooRmaN!
Ej, Adi.
Czemu ty jesteś jak Adi?
No przepraszam.
Zdobądź punkty.
Ale jadę, jadę.
Bo, patrzcie, bo ja tutaj zleciałem.
Najbardziej się kłócili, ci co są najbardziej kurwa useless.
Tak.
O kurwa, jeden zaczął być już w końcu useful
No nie?
Jezu, pięć, pięć,
i coś pierdoli.
Wykierowałem poprzednie wszystkie rozgrywki wam.
No dobra, no miałeś farta jebanego.
Jak śmiesz.
O!
Furman, co?
pie, pięć punktów zdobył i świeci.
A, dobra.
Farcioszek.
Dobra, la latam po piątki cały czas nie jak pizda.
Ja pierdolę.
No to leć.
Ale jak ty, FooRmaN, to robisz, że tak szybko się znajdujesz na punkcie jakby?
No właśnie, nie wiem. Od, od razu
No on od razu
Eee...
startuję po prostu.
wyskakuje i ginie.
Nie mówi ja cię, to jestem szybki w tych sprawach.
O nie! O nie, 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 nie.
Szybko dolatuję do piąteczki.
A czy moneta musia, miałabym o tym mówić?
Doleć, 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 ziomek!
Ziomek.
Spokojnie dolecisz, co ty.
Hades, bądź mi kumplami.
Jasne.
Good guy Hogaty nadciąga?
Mamy...
Dzięki, Hades.
Dobrze, spoko, bo ja mam moderatorem.
A gdzie jest nasz jeszcze jeden zawodnik?
No właśnie leci.
Nie!
Nice, mano!
Dobrze!
Dobrze, dobrze, Adi.
A on czwórkę zdobył?
Wrócił.
Czy kto zdobył czwórkę?
Adi, wreszcie mogę powiedzieć, jestem z ciebie dumny.
Tak, on czwórkę zdobył.
Dziękuję. Chciałem, miałem już w planach lecenie po piątkę.
I'm...
Ale dobra, panowie.
Darek!
Cieszę się, że zmieniłeś zdanie.
Darek!
Darek, punkt, punkty zdobądź.
Dobra.
No, mógłbyś zdobyć punkty?
No to mówcie od razu, a nie, bo myślę, że trochę...
<laughs>
Ale on troluje. I to jeszcze tak udaje, że nie.
Dareczek, cztery punkty poproszę.
No nie no, bo on sobie lata po piątki, ale no troszeczkę psuje rozgrywkę tu wszystkim pozostałym.
Nie lubię takich ludzi.
No, tak troszeczkę minimalnie wręcz bym
To.
Ty.
Minimalnie.
powiedział.
Ale co?
Floti, uważaj!
O tobie mówimy.
Ja przeżyłem.
Kurwa, nie dolecisz.
Ja... Ja nie przeżyłem niestety.
Mm, widzę właśnie.
Darek!
Czyli dwa największe uselessy.
On próbuje te piątki.
Chlub do wody.
Też padłeś pomoc?
<laughs> Manoyek umiera.
Chlupnęli se.
Okej.
Hades! Omińmy się, ja w lewo!
Mati!
Dobra, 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 dobra.
No to niezłe ominięcie w lewo.
Wypierdzielaj.
Dobra, ja, ja tu posiedzę, wiesz?
Hogaty na jeden punkt zajechał.
Hogaty.
Co?
Dob- dobra robota, Flo.
Siedzę na
Ale patrz, no.
No.
dwóch. Co?
Dzięki chłopaki za piąteczki.
Dobra, lecę w jakiś punkt.
Myślałem, że to Mati nadal mi przebija.
<clears throat>
Nie, nie, ja przybyłem.
Nie, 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 ja tylko raz ci przybyłem.
Hogaty, dwie, dwie piąteczki, oni wszyscy giną i wygrywamy.
A, dobra.
Dokładnie tak, to easy, easy. Na chillku to zrobimy.
Dwie piąteczki.
FooRmaN cały czas widzę.
<laughs> Furmi tu hardo leci.
Stabilnie, to mi się podoba, że ma stabilną formę.
A mnie by wkurwiał w drużynie, bo on troluje.
No.
No.
Tam trolujesz gierki.
Nie, trolujesz, FooRmaN.
Ej, kurde, byłem na piątce, to nie strąciłeś. I kto troluje, trollu?
To ja cię strąciłem.
No ja nie trafiłem.
No właśnie, bo nawet nie potrafisz trollować.
I to nie jest trollowanie, bo to jest walka o dobro drużyny.
No nie!
Patrz. Ty! Ty, zgarnął tę piątkę.
Jezu! Nice przester.
Spokojnie.
No jaśniks.
O Jezu.
Przepraszam.
O Jezu. Ej, pomocy.
No nie no, leci na mnie chłopie.
Dobrze jest, Flothar. Adrianek!
Nie.
Adrianek, rób to!
Nie, Adrianek, idź stąd.
Adrianek!
Nie trafi, nie trafi.
I...
Nie!
Nie zleciał?
Kurwa, trzymaj się!
Nie.
Jest, nie, nie.
Zleciał. No ale i tak mniej.
Ale mamy nadal na plusie.
I tak mniej.
Kurde.
Ja nie wiem, jakim cudem się utrzymałem na tym, ale utrzymałem się.
Kurwa. Sorki, panowie.
Nie szkodzi.
Spoko.
Znowu byłem uselessem.
No wiemy.
Nie no, starałeś się, to, to się liczy.
No ale... No to powinno wyjść po prostu.
Ale tutaj Mati, Flothar, czternaście trzynaście punktów, no.
No ktoś
No i dobra
No kierują, kierują.
musi.
Chyba musielibyśmy
robota, Floty.
No.
połączyć team, taki all-starowy team zrobić tutaj.
Mano, tobie nie przybijam piątki.
No weź!
Nie, no oczywiście. Zwycięstwo jest
O.
Ja,
drużynowe zawsze.
Kurwa,
ja zostałem Formena
Dokładnie.
panowie, boję się, że nie
Ka
trzecią.
dolecę.
Tego plucie.
każdy miał w tym zwycięstwie udział.
No ja cztery.
Nawet Adrian.
<laughs> Nie no, raz zabrałem FooRmanowi pięć punktów.
Cztery udziały miałeś.
To w
Mm.
No, pięć punktów dla...
sumie jakbym miał dziewięć.
Gryffindoru.
Gryffindoru.
Dokładnie.
Dobra, ktoś tam na jed... A, jednak czwóreczka.
O kurwa.
Zostaw mnie, mam chorą córkę.
<laughs> Okej, tym bardziej.
O, ładnie, Flothar.
Nie, bo nie wiem, czy jestem na czwórce, czy jedynce.
Jesteś, jesteś, jesteś. Dobra, dobrze, one, oni tutaj jakieś salto robią.
Co tu się stało?
O fur...
Kto przeleciał tak?
Ja.
Nie Darek!
No ja pierdolę.
No.
Weź go...
Darek spadł?
Dame.
Pudlo!
Co? Coś mnie zatrzymało!
Eee, ciekawe co.
Jakiś power upa dostałem. Nie, bo...
Oh, Dame.
Kapkało.
Jest...
Porażenie mózgu.
Jest po jeden, czy jak to wygląda?
Wygraliśmy,
Dwa jeden.
Tak.
brawo, jest.
Mm.
Tak.
Uff. Masowy skok na punkty pięć. Co mówiłeś, Mateuszku?
Renesans twoich...
Pamiętaj, że nie gada się, kiedy czyta się mapki.
Renesans... Renesans twoich skoków.
Przepraszam.
Renesans twoim skokiem.
Dobra, teraz będę kurwa
Będziesz kurwa Mateusz.
Adamem Małyszem.
top tier.
Ale ja to czuję, czuję tą rundę, nie?
FooRmaN?
Kamilem Sztokiem, ale...
Będę jak Robert Mateja.
Ale Adam
O.
Nie, nie bądź jak Robert Mateja.
Małysz teraz ten... Śpiewa w Big Starze.
To.
Co?
Yy, Robert yy, Małysz.
W Big Starze to się kurwa ciuchy sprzedaje.
A nie
No ale...
Albo
Kupuje raczej.
kupuje?
kupuję.
Nie, a może ja sprzedaję.
On sprzedaje, nie?
Kurwa, nie każdy ma taki wielki kanał jak wy, jebane pizdy.
Ja mam mniejszy od ciebie, ziomek.
Jak masz duży kanał, no to nie daj, nie dawaj dupy.
Największy kanał to miał Norek i tak.
A nie ten, ten z bliźniaków Kramp?
No bo on tam w tych kanałach.
Bo on był wpuszcz...
Bagniak jebany?
<laughs>
On był wpuszczony w kanał.
Ale on, jebany to było jego imię czy nazwisko?
Kto tam próbował zdobyć pięć?
Eee, ksywa.
Eee, Tony jebany.
Ton, Tony Stark to był.
Tony jebony. Bo on jadł bony takie, co dostawano się, wiesz, na święta.
A chuj z tą grą!
No to dobry jesteś. Kto to? Kto to przyznać się? FooRmaN dziewięć.
No nie słyszałeś?
Nie! Nie! Hades!
Dobra, teraz ja mogę po piątkę, tak?
O nie!
Hades?
Hogaty.
Po pierwszej rundzie wyjaśniono chyba.
No i jala.
Ale ja leciałem prosto w niego, żeby, wiesz,
A ja
Dobra.
żeby go strącić.
też.
Ale ładnie się odbiliście.
Ale ty od tyłu. Ty w niego nie trafiłeś, o to
No.
Ładnie, Mati.
chodzi.
No ty też nie.
No, bo ty we mnie wleciałeś.
No, w siebie
A nie trafiłeś.
A może Hogaty to ty w niego
wlecieliście.
Ech.
wleciałeś? Pomyślałeś o tym przez chwilę?
W siebie wlecieliście.
No nie.
Ej, każdy z was ma zero punktów.
A.
Zamknijcie mordy, zdobądźcie coś, osiągnijcie i dopiero
Jezu.
Jezu.
wtedy mówcie.
Dobra. Ej, a
Dobra, nie
A nie tak jak ja i
weźcie, żeby
odzywam.
Mati.
fair było, też się wyjebcie.
Dokładnie, jak ja i Flothar.
Kurwa.
Tak jak nasza drużyna, przepraszam.
Zaraz
Też bym mógł,
Dobra, elo.
osiągnę pięć w ryj.
też bym mógł zdobyć punkty, ale poleciałem po piąteczkę.
<clears throat>
No.
No i co, co was obchodzi?
Lecimy wszyscy po piąteczkę, elo.
Dobra, ja
Myślę, że jakby ci Izak przybił taką chtrz piąteczkę, to byś trafił.
Kiedyś mama mi taką zajebała na czoło, bolało.
Bo mieć komara.
<laughs> Na pewno.
Też tak mówiła.
szukałem pretekstu, żeby cię pobić.
Dobra.
Kurwa.
Tylko że ona mówiła, że miałem Pablo Escobara.
Dlaczego to robisz? Zawsze byłeś z drugiej strony.
No wiem, ale chciałem spróbować. Pa, pa, pa!
Czegoś nowego.
O ty
O!
Elo!
kurwaszczu. Dobra, już wiem dlaczego powinienem tą drugą
FooRmaN, spychasz go czy nie?
No nie
stronę
Tak, tak, tak.
trafi mnie ten FooRmaN.
jednak wybierać.
Dobrze!
A ja jestem FooRmaN, FooRmaN.
Ale tak, kurde.
No tak trochę.
Dobra, i teraz Adrianek robi.
Hades?
Troszkę mi się nie udało.
Choć chociaż dwa punkty. Weź mano.
O nie.
Hogatego, Hogatego ja wiem.
On leci na piątkę, on bierze piątkę.
Nie weźmie.
Pazernie.
Adi!
Patrzcie.
O!
Adi! Adi!
Udało się.
Król, kurwa, powstał!
Twoje jedyne punkty to będą.
<laughs> Nie no, tyle razy byłem blisko tej jebanej piątki, że ja wiem, jak ją zdobywać po prostu.
FooRmaN, na twoim miejscu bym miał zamkniętą paszczę.
To.
Ile ma punktów? A.
Kurwa, pierwszy raz mam zero punktów i nagle
O, daj.
A w
się zrobiłem mądry.
Pierwszy raz.
poprzedniej, a w poprzedniej rundzie to ile miałeś?
Pięć.
Miał pięć, bo raz mu się udało piątka.
A.
Czyli to teraz to ja w tej turze.
No właśnie.
<laughs>
Nie tylko w turze.
Mm.
Ale też w starze.
Widzicie tego salciaka?
Nie dolecę, nie dolecę.
Jakiego?
Widzisz tego salciaka?
Ja widzę salciaka.
Unlucky.
Taki słony ten.
Kto tam tak szybko poleciał?
Salceson. Ja.
Loti.
To nie wiem, czy to... Jeszcze nie trafił w mapkę chyba.
Je, je, je.
Nie!
Kto tu po piąteczkę próbował?
Nie! <laughs>
Hogaty.
Ktoś tam w ogóle jest tak wysoko in the sky, że kurwa...
Nie Hades.
Nie no, obydwoje jesteśmy z FooRmanem.
Erios!
In the sky.
Nie this, tylko that.
Kurde, my mamy stabilną flothar formę, widzę.
No, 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 zawsze to samo.
O, Manoyek leci, proszę państwa,
Po prostu Duster jak
So, soku.
przygotujcie się.
rekin, nie? Patrzcie.
To są...
Rekin hip hop.
Dawaj, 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 Hades.
No to niezły rekin kropka p l.
<laughs> Aha, no.
No przynajmniej nie masz czterech.
Patrz, patrz, pa, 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 pa.
Bo trzymam cztery.
Pajek na jedyneczkę.
Co on tak długo jechał po tej mapce?
<laughs> Nie no, dwójeczka,
Ale
A gdzie jest,
przepraszam.
FooRmaN jeszcze
Nie no, ch
gdzie jest nasza paralotnia?
krąży.
chciałem po piątkę, ale wiedziałem,
Szuka
Nie.
że FooRmaN jeszcze jest kurwa na górze.
ofiary. Znalazł mnie.
Gdzie jest FooRmaN?
No właśnie...
Nie trafi.
Tyle się...
Ten spadochron jest upośledzony, kurwa.
Nie, to ty.
Myślę, że kierowca bardziej.
Uwaga, protip. Im jesteście wyżej, tym trudniej chyba wycelować.
Tak?
O, dobry tip.
Ej, kurczę, trzeba się
Ale to był nawet pro.
dwadzieścia dwa do dziewięciu.
zastosować w końcu.
O.
Ale szkoda, że powiedziałeś tak późno.
No.
No nie wiem, no na razie no to ja jestem najlepszy z mojego teamu, nie? Ja nie wiem, co mój team odpierdoli.
Dobra, robię salciaka.
Kurczę.
No mówiliśmy ci
I don't know
Pokaż, jak się
od początku, że jesteś
what's my team,
robi
najlepszy.
what's my team.
salciaka.
Kontrolem.
Kontrola lotu.
No nie, dobra, ja nie robię salciaka.
Dawaj, no co ty?
Nie, to w następnej rundzie zrobię.
No co ty? E.
No co ty, no zrób salto.
<laughs> No weź no zrób salto, no.
Weź ja.
Uuu.
A, jedynkę mam. Ktoś mi pomoże? Hades?
Ja ci pomogę. Nie, Hades, nie pomagaj mu.
No ale nie, nie, nie.
O kurde. Pomogłem?
No.
Ciężko mi ze sterownością jeszcze.
I Mati widzę po czwóreczkę. Tak.
Ach!
Ja niestety na jedynkę bardziej wjechałem.
No, jak się zastawił tutaj.
A jak? A gdzie jest na...
Te ci walczą tam w powietrzu.
<laughs> Mati.
Na nasze sępy?
<laughs> Gdzie jest Manoyek? <laughs> Lecą po piątkę, tak powolutku, nie? Oni się nie śpieszą, oni mają czas, żeby to zrobić.
Chluba naszego narodu tam gdzieś krąży.
<laughs> Dwóch najlepszych zawodników. O nie, FooRmaN leci w nas. Albo w ciebie. O, nice! Dobrze, Darek.
Wow!
A patrz teraz, co Mano robi.
Mano?
A piąteczkę,
Zemsta.
Double, double kill?
pazer.
Aj.
Zero kill,
Nic,
Prawie,
kurwa.
nic,
A dobra, mam
prawie, ale ma...
nic.
O!
czwórkę przynajmniej.
Nic.
Jest.
Mm.
Co nic, kurwa, czwórkę zdobyłem.
Eee, to nic.
No to nic.
To nic.
Nic, kurwa.
To nic.
Znaczy...
jedenaście punktów przewagi.
Weźcie tam, nie wystartujcie po prostu.
No, weźcie raz.
Ja to robię salciaka.
Go, salciak.
Salciak, salciak, słony salciak.
Że salceson?
Solones, go.
Trzy, dwa, jeden.
Solones. Słyszeliście, żeby odpędzić demona z duszy, to można wypić Soloneza?
No.
No bo to zawsze działa.
Wszystko wychodzi z ciebie wtedy.
Tak, ja jeź... Ja...
Ej, jakby co to nie zadziałało.
Ja jeździłem polonezem.
Powiem tak, salciak chyba mission failed.
Jakim cudem FooRmaN jest tak... Aha, bo on wyskakuje stamtąd.
Od razu wyskakuje.
Jestem na idealnej czwórce.
Tarkie.
Okej.
Tu, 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 tu,
Kto mi pomoże ją
To co są podwójna
tu, tu, tu,
stracić?
kupa?
tu, tu, tu.
Szczerze mówiąc, chyba nie dam rady, chłopaki. No.
No, szczerze mówiąc, chyba nie.
Nie!
E, no to jest jakiś
Dobra, jeden, który?
Jest, ale jest trójka, nie czwórka.
pieprzony.
Dobrze, gościu, tak miało być.
Elo?
Patrz na to, elo.
No i co, masz jedynka, nie?
Ale nadal się... Ziomek.
<laughs> Jak się ładnie schował pod mapę.
Nadal się...
Chwila, bo chyba mamy jeszcze dwa sępy gdzieś tu, nie?
No.
Ale to sępy.
Kurwa, koniec mapy! A, żartuję. Końca nie widać. Końca nie widać.
Próbujesz go ściągnąć, Mano, czy lądujesz?
Właśnie nie wiem. Patrzę co, patrzę, co drugi sęp robi.
Ściągnij go.
Jest wyżej.
Spoko, ja... Ty szybciej spadniesz, więc wiesz.
No właśnie, jest wyżej.
No.
A ostatnio też był wyżej, ale zleciał jednak pierwszy.
Próbuj go ściągnąć.
No bo ja się już zrobiłem...
Patrz, patrz, patrz.
Mano, go piąteczka.
Hades, uważaj. Hades, uważaj.
Nie, no wiesz.
Rusz się, <laughs> rusz się.
Wiesz, mamy przy, przewagę jedenastu punktów, nie?
Nie strąci.
Uuu.
Ale będę miał czwóreczkę. O,
A,
Uuu.
dwójeczkę.
A teraz FooRmaN...
Taki sęp.
Chyba na tego, na,
W Manojka.
No tutaj łatwo,
na ciebie, Mano, no.
W Manojka.
łatwo by mnie było zepchnąć tutaj
W Manojka.
Patrzcie,
Nie, no, no.
faktycznie.
jak FooRmaN zdobędzie piątkę, to wygrywamy to automatycznie.
Nie zdobędzie piątki z takiej wysokości.
A ty...
Dobrze.
O kurwa, no
Eee, to jest ni
No nie,
zajebiste.
niby takie, taka wygrana, ale tak naprawdę.
prawie.
No niby takie wygranko, ale tak naprawdę to takie...
Jeden punkt to tak.
No kurde, ale przegranko.
No. Tak jak się gra z, w koszykówkę z takim dzieckiem na wózku, no to wiesz, że wygrasz, ale nie, nie daje ci to satysfakcji.
Ale i tak grasz.
A i tak się cieszysz, jak ci
<laughs>
Ej, Hogaty, chodź porobimy sępy.
zdobędzie punkt.
A jak się sępy robi?
E, musisz Alt F
No...
O Jezu!
cztery i spacja.
Co się dzieje z tobą tam na dole?
Dasz radę!
O, jakie <laughs> przegranko!
Jakie przegranko.
Dobra, we, we have a problem.
Flothar porobił. Porobił sępa.
O! O, niezły motor.
Co?
Turbulencję miałem, przepraszam.
Solony tam taki.
<laughs> Wjechał już.
Solony Gomez.
A, Mano to jest takim teraz sępem. Ja, znaczy...
Ty, no bez kitu, patrz jak on leci wysoko.
No.
Też jestem sępem.
To za gościu.
Tylko trochę słabszym sępem, nie?
Hada góry, wchada góry, wchada góry.
Ja, przecież to jest tak... Wysoko.
Bardzo emocjonujący pojedynek sępów.
Oj. Hades nie, Hades nie, Hades nie.
O, ej, zderzcie się w powietrzu.
Mati, chodź tu!
Dawaj go.
A, no nie!
Dawaj go w powietrzu, złap go.
Uuu. Jakie tu są manewry w powietrzu.
Ale go kurwa porobiłem jak dziecko. No pięknie tam też, Mati, porobiłeś, <laughs> widzę.
No, mówię.
Jak dziecko, kurwa.
Ej, bo wiesz, jak oni teraz zdobędą dużo punktów, to to ugrają.
Nie.
Ostatnia próba to jest.
Dobra, jeden spadł.
Chociaż... Dobra, jeden się
Drugi spadł.
Ups.
wywalił.
Dobra, już nie ma szans.
Drugi ma czwórkę.
Mhm.
No może mieć i kurwa drugi piątka, ale to jest...
To co, to ja teraz, to ja teraz mu zabieram tą czwórkę.
<laughs> Aha.
Nie, we, weź ich opluj i spadnij do wody.
Dawaj piątkę.
Nie.
A cokolwiek nie zrobisz tak naprawdę, to już przegraliśmy, także...
To będę, nie, pio...
Ech. Nieważne.
No to sobie tak zrobiłem.
O, o, no to wpadł do wody, akuratnie. Dawaj teraz za szóstkę.
Powiedzmy, że opluty.
Na szóstkę.
Kurwa, szóstka.
<laughs> Pojawia taki magiczny przycisk na pół ekranu, pół mapy.
Bierz szóstka. O!
No.
Elo.
Patrz, wskoczył. Ale znowu jednym <laughs> punktem.
Znowu jednym punktem?
Hades jakbyś wylądował.
Nie, to nie było jednym punktem. To było kurwa tyloma punktami, tylko my trollowaliśmy przez pół potem już
No zdarza się.
Jasne.
mapki, jak mieliśmy taką
No jak
No ty, to ty to na
przewagę.
FooRmaN.
pewno.
Jak FooRmaN.
Dziękujemy za rozgrywkę!
Jak FooRmaN, to zobaczymy, ile będziemy
Dzięki.
Gratuluję!
mieli punktów. Zobaczymy, ile punktów będziemy mieli.